Cześć. Zobaczcie, kto tam stoi z tyłu. To Michalinka, uratowana już dobry tydzień temu. <laughs> Michalinka to jest taka łobuziara trochę. Sama tutaj przedziera się pod tymi pastuchami elektrycznymi i przechodzi tutaj do tych dużych koni, które podkarmiamy. Pewnie dlatego, że tutaj jest dobre jedzonko. Zaraz spróbuję podejść do tej Michalinki. Może uda mi się ją złapać. Raz mi się udało. Zobaczymy, co będzie teraz. Chodź. Chodź, zobacz. Zobacz, chodź tutaj, zobacz, co mam. Chodź, zobacz, co mam. Te konie, niektóre to dzikusy takie naprawdę. Przechodzi pod tymi pastuchami. Prądu się nie boi w każdym razie. Za bardzo się nie boi, może troszkę. Nie wiem, czy mi się uda złapać, czy mi się nie uda złapać, ale to tutaj od razu, jak już <laughs> jestem ja i ona w tym ekraniku, to podziękuję Wam za pomoc. Michalinka jest kolejnym kucykiem uratowanym dzięki Wam. Gdyby nie Wy, to już by jej nie było na tym świecie. Także zobaczcie. Następny zwierzaczek uratowany. Rudaska taka, podobna do takiej klaczki rudaski, którą mamy tutaj. Troszeczkę inna jest, starsza widać. Starsza albo młodsza. Ciężko powiedzieć. Dobra, spróbuję ją złapać. Znaczy złapać, pogłaskać. Nie ma marchewek na wszelki przypadek, żebym nie został tu zdeptany. Chodź. Chodź do mnie. Chodź. Chodź. Chodź tutaj do mnie. Chodź tutaj do mnie, pokaż się wszystkim. Chodź tutaj, pokaż się wszystkim, no. Chodź. No nie boimy się. Chodź, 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 chodź. Chodź, nie boimy się. Już raz podeszłaś, to może podejdziesz drugi raz. No. Urwij się, mały. Nie wiem, gdzie ona stała, ale nie ten. Prądu się nie boi i pastuchów. Tutaj sama przychodzi, bo stała u kucyków na padoczku. Będzie teraz dzień otwarty za parę dni, to ją zamkniemy tam na tym padoku, gdzie trzymamy wszystkie takie nowe konie, które są świeżo uratowane. Pojdzie trochę marchewek. Pojdzie trochę marchewek, ta dziewczynka to może się troszkę oswoi. Chodź. No chodź, pokaż się wszystkim. Chodź. No chodź. Chodź, nie bój się. O, nie chcę. No, to chociaż tak ją pokażę. Jaka jest kudłata, widać, że futerko ma zimowe. Nieśmiała jest. <laughs> Taki typ samotnika widać, że sama stoi tu w lesie, chociaż tutaj są też inne konie na tym padoku. O, proszę.
Ale jakoś sobie upodobała ten padok, bo już z ciocią Olą ją zabieraliśmy stąd dwa razy i za każdym razem ucieka, tu przychodzi. No. Dobrze, jeszcze raz dziękuję i zapraszam na dzień otwarty. Może będzie taka ładna pogoda jak dzisiaj, to będzie super. A jak będzie gorsza, to też będzie fajnie. Cześć.